When I'm with you, I feel like I'm inside a rainbow. When I'm with you, I feel like I'm inside a rainbow.
Powiem Wam, że ja nigdy jakoś się nie czułam ekspertem do spraw paznokci, a szczególnie ich malowania, bo nawet w sumie nie miałam nigdy na czym ćwiczyć, bo dajcie spokój, na takich małych paznokciach to w zasadzie nic się nie da zrobić. I w sumie tylko je zawsze malowałam na jakieś zwykłe kolory, ale teraz uznałam, że właśnie malowanie ich takimi lakierami holograficznymi to jest fajna motywacja do tego, żeby dać im urosnąć i może coś w końcu kiedyś na nich zrobić. Dzisiaj, słuchajcie, robię taki y, eksperyment, a mianowicie użyłam takiego produktu, który przyszedł do mnie w przesyłce z Singapuru. I to jest niby coś takiego, co ma chronić skórki przed zalaniem lakierem, że później można tak sobie ściągnąć to, wiecie, oderwać i skórki są czyste, a tu możecie sobie robić jakieś wzorki czy coś. Więc generalnie taka jest funkcja główna tego preparatu. A ja postanowiłam zrobić eksperyment, zresztą być może to jest też to, wiecie, ja tutaj nic nie umiem wyczytać, o co chodzi w ogóle, dam wam jakby co linka, na jakiej aukcji to kupiłam. I spróbowałam z tego zrobić taki peel off base coat, czyli coś takiego, dzięki czemu malując później lakierami brokatowymi i takimi na przykład jak właśnie ja mam tutaj dzisiaj, zmywanie nie jest problemem, bo nie zmywacie lakieru, tylko go ściągacie z paznokcia. Ja jestem ciekawa, jak to zadziałało, więc wy jesteście świadkiem jakby testu na żywo. Pierwszy raz to będę zdejmować i będziecie świadkiem, czy to się uda, czy się nie uda. Bo jeżeli się uda, to myślę, że wielu osobom się to przyda. Dobra, także próbujemy ściągnąć lakier i ja jeszcze Wam powiem, że tak, część oczywiście tych sztucznych paznokci mi pospadało, część mi odrosło, część coś tam się z nimi stało, ale ogólnie postęp jest, wszystko elegancko rośnie, jak widzicie, nie ma tutaj jakiegoś dramatu, więc to najważniejsze. No dobra, spróbuję najpierw takim, wiecie, pomarańczowym, z, z drewna pomarańczowego patyczkiem ściągnąć, zobaczymy, czy to w ogóle pójdzie. W ogóle mam straszne jakieś takie skórki yy, niedobre. Dobra, i zobaczcie, co się dzieje. W tym momencie yy, schodzi ten lakier całym takim jakby płatem. Patrzcie, jak elegancko. I myślę, że tylko powinnam to troszeczkę czymś namoczyć może, bo widzę, że troszeczkę to naruszyło mi paznokieć, ale zresztą ten paznokieć był też naruszony wcześniej tym żelowym, więc nie do końca będę y, obarczać winą y, ten, ten base coat. Zobaczcie, no i odszedł właśnie cały taki płacik y, tego lakieru. Elegancko po prostu, wiecie, o co chodzi. Jeżeli się zmywa brokatowe lakiery, to to jest po prostu jakiś dramat. Więc spróbujemy ściągnąć resztę.
I powiem Wam, jakie są moje wrażenia. Wow, no muszę Wam powiedzieć, że ja jestem zachwycona tym, jak to działa i może to wygląda brutalnie, jak ja to tak zrywam, ale jeżeli miałabym zmywać naprawdę taką grubą warstwę lakieru brokatowego, to zajęłoby mi to dobre, <laughs> no nie wiem, z czterdzieści minut, zanim bym to zdjęła, a tak zajęło mi to mniej niż pięć minut. Teraz tak, wypiłuję sobie delikatnie paznokcie bardzo łagodnie, wyrównam je. Być może delikatnie jakoś tutaj coś, peeling zrobię skórek i, i coś w tym stylu, a później nałożę znowu właśnie ten peel off base coat i nałożę lakier brokatowy, żeby Wam pokazać, jak to fajnie wszystko zasycha. Okej, no to paznokcie mam przygotowane, jeszcze Wam powiem, jak robię peeling. E, używam takiej zwykłej szczoteczki do mycia paznokci i rąk e, i robię coś takiego, tylko jeszcze daję tutaj oczywiście wodę i jakiś, e, że tak powiem, preparat. E, I taka szczoteczka świetnie się sprawdza do wygładzania e, tutaj właśnie okolicy przy skórkach i jeżeli są jakieś tam e, suche miejsca, to to elegancko wszystko się, e, wszystko się wygładza. No więc teraz jeszcze tak dokładnie sobie wysuszę, czyli o, no po prostu pomacham rękami. E, I teraz tak, będziemy nakładać najpierw właśnie ten base coat. Jeszcze dla testu nałożę ten base coat gdzieś sobie tutaj na dłoń, żeby Wam pokazać, jak to się zachowa na skórze. Dobra, a resztę normalnie na paznokcie. A i chciałam zauważyć, że paznokcie tam, gdzie nie było żelu, są w jak najlepszej kondycji, że jakby te dziwne miejsca są właśnie po zdjęciu żelu i hybryd. A jak widzicie, troszeczkę już mi odrosły też naturalne. Tak więc to odrywanie tego base coatu nie zrobiło żadnych szkód, pomimo tego, że mogło to tak wyglądać na tych paznokciach. Nie, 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 to jest po żelu. No i dobra, jedna warstwa wystarczy, tylko od razu Wam powiem, że to schnie dość długo, więc ja bym to zostawiła na jakieś pięć siedem minut do wyschnięcia i dodatkowo pokażę Wam później, jak się zachowa to, co tutaj namazałam na dłoni. Po prostu jakby odrywa się od skóry i można to spokojnie zdjąć. I tak samo działa na paznokciach, tworzy jakby taką skorupkę, którą można później podważyć i zdjąć.
To teraz słuchajcie, będę malować i wymyśliłam sobie, że pomaluję jako bazą tym lakierem Wibo, w którym jest trochę holo drobinek, a później dorzucę takie hardkorowe holo z Fun. To jest jeden z moich ulubionych teraz lakierów, po to, żeby dalej stworzyć właśnie taką barierę ochronną i żeby stworzyć taką grubą, brokatową warstwę. Tak więc lecimy z jedną warstwą tego i dwie warstwy holo.
Oh, you're such a liar. You give no hope. We got through the fire.
Okej, no i właśnie zauważyłam, że ten kolor jest zdecydowanie mało kryjący. Wszędzie wiadomo, tam pomalowałam sobie po skórkach, nie umiem malować paznokci, ale y, widzicie sami, że to naprawdę mało daje jakiegokolwiek koloru, więc zaraz poszukam i pomaluję sobie y, lakierem z tej samej serii właśnie y, Fantasy, y, tylko ciemniejszym, bo są dwie wersje w Rossmannie, widziałam taki i ciemniejszy i tym na razie jakoś nie stosowałam za bardzo, myślałam, że on jest trochę ciemniejszy jednak, a to patrzcie jaka, jakie takie perłowe coś w zasadzie i tego holo to ledwo co w ogóle to widać. Na tym ciemniejszym zdecydowanie lepiej to wszystko wygląda. Sami zresztą zobaczcie, że w tym ciemniejszym holo jest zdecydowanie lepsze, a w tym jaśniejszym to takie jakieś średniawe, tak bym powiedziała, więc teraz zrobię jeszcze jedną warstwę tego holo, ale później oczywiście walnę to prawilne holo z prawdziwego zdarzenia, dwie warstwy dodatkowo, czyli w sumie da to cztery warstwy. Czy dam top coat, to jeszcze nie wiem, powiem Wam, że rzadko daję na takie holo jeszcze top coat, bo to już jest tak wytrzymałe, że u mnie sprawdza się nawet bez, bez top coatu.
Echoes from the past. I see you falling, and it's going way too fast. They say you love me, but I know that God only knows. Oh, I need someone to guide me through the highs and the lows.
Jak widzicie, dalej to wygląda dość marnie i holo to tutaj w ogóle nie widać i wiem, że tragicznie nie umiem malować paznokci, ale teraz dorzucę dwie warstwy właśnie tego topa, które jest holo prawdziwe, z prawdziwego zdarzenia i zobaczycie dopiero, jaki fajny będzie efekt. I y, też w zasadzie na co dzień tak chodzę z takimi paznokciami właśnie w holo, bo to jest w sumie mój ulubiony design teraz i chyba już na zawsze. I też pomaga mi, powiem Wam, utrzymać paznokcie i, i zachować je ładne, żeby były, bo Mam taki cel, żeby były długie i żeby ładnie wyglądały z holo. Pomimo tego, że są z natury takie małe, że zresztą widzicie po prostu, co to jest za paznokieć, no czy jak można mieć takiej wielkości paznokieć, to jest przecież w ogóle do niczego niepodobne. Ale, <laughs> ale już trudno, no nieważne, przecież sobie nie przeszczepię paznokci, a też dorabiać mi się nie chce za każdym razem, bo po prostu tego nie lubię, zajmuje to sto lat, więc lepiej swoje zapuścić mimo wszystko, bo jakościowo nie są złe, tylko są po prostu takie strasznie małe, no ale cóż, no. No dobra, to lecimy z pierwszą warstwą holo i zobaczycie teraz, na czym w zasadzie całe życie polega. Polega na tym, żeby właśnie tym pomalować paznokcie.
I hear 'em calling, echoes from the past. I see you falling, and it's going way too fast.
Już jest pierwsza warstwa i już to wszystko wygląda zabójczo, ale to jeszcze nie jest ostateczny wygląd, jaki ma być, więc druga warstwa i zobaczycie, o co chodzi. Myślę, że w tym świetle doskonale widać, gdzie mamy tutaj prawdziwe holo, a gdzie mamy tutaj jakieś takie troszeczkę marne. I widzicie, jak w tym górnym naprawdę to ładnie wszystko wygląda. W tym to w ogóle środkowym jest jakiś dramat. Zobaczcie na przykład to porównanie. A tutaj, no to jest po prostu eksplozja. Tutaj jak się tak rozmazuje, najlepiej właśnie widać, o co chodzi. Tak, tu jest zdecydowanie eksplozja tęczy i y, o to właśnie chodzi. I ten lakier to jest Fun, a te dwa to są z Wibo, więc jak macie brać już z Wibo, to bierzcie ten ciemniejszy, bo tutaj są jakiekolwiek tęcze, a w tym to jest tak na pół gwizdka. A na pazurach to wygląda tak. Jak widzicie, ja to zawsze jakoś tak nie trafię z tym malowaniem, ale jestem zdania, że z paznokci to jak w sumie z dzika, yy, który się wytarza w błocie, że co ma się wykruszyć, to się i tak samo wykruszy później przy kąpieli czy coś, nie ma co się za bardzo przejmować i jakoś tego poprawiać, bo z tego poprawiania to zazwyczaj wychodzi jeszcze gorzej niż było wcześniej. I widzicie, jaki jest problem z uchwyceniem holo, że najlepiej je widać wtedy, kiedy jest niewyraźnie i kiedy są właśnie takie tęcze, a kiedy jest trochę dalej, to już słabiej to widać. I w ogóle ten fajny super holo efekt też się ujawnia tylko pod pewnym kątem i tylko w niektórych typach oświetlenia. Dlatego, wiecie, u mnie najlepiej to na przykład widać w windzie, także jak jestem w windzie, to zawsze staram się tak, wiecie, nie do kogoś z tą ręką patrzę, jakie mam fajne paznokcie, a jak tak jestem na ulicy, to raczej już nie. Także no, widzieliście, jak pozbyłam się lakieru i jaki mam fajny teraz peel off base coat i dzięki temu mogę malować właśnie takimi eleganckimi brokacikami. Więc mam nadzieję, że przydał Wam się ten film, szczególnie ten punkt z peel off base coatem, do którego daję linka w opisie.
I faktycznie działa to naprawdę fajnie, nie niszczy paznokci, można zdjąć elegancko brokat z paznokci, a brokatowe lakiery wiem, że dużo osób lubi i też holograficzne lakiery to w większości są takie z drobinkami. Są też takie z bardzo malutkimi drobinkami, łatwo je zmyć, ale te, które moim zdaniem są najładniejsze i mają taki najmocniejszy efekt holo, to są właśnie takie grubo drobinkowe. Także to tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w kolejnych. Trzymajcie kciuki za rośnięcie paznokci i dajcie znać, jak wy sobie radzicie z brokatowym lakierem, czy macie jakieś patenty. Ja znam te z owijaniem w folię i tak dalej, ale dla mnie to i tak jest nie do wykonania ze ściąganiem tych warstw, no po prostu masakra. Już wolę sobie to spiłować niż to siedzieć z tym godzinami. Także jeżeli macie jakieś patenty ekspresowe, to dawajcie. A jeżeli nie, to może zainteresuje Was właśnie taka baza peel off. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
And it's keeping me up all night without any mercy, without reason or rhyme. I don't know what took you all this time. What you gonna do?